Na co pomaga kurkuma? Kurkuma jest przyprawą, która charakteryzuje się bardzo fajnym smakiem, ale poza nim często możemy słyszeć również o właściwościach, jakie posiada kurkuma. Właściwościach dotyczących naszego ciała, wpływu na nasze ciało, na nasz organizm i te właściwości oczywiście są pozytywne. Więc zacznijmy od tego, że kurkuma w pozytywny sposób wpływa na działanie naszego układu pokarmowego. Pobudza wydzielanie żółci i innych potrzebnych substancji, tak żeby to, tak żeby nasz układ pokarmowy to, co zjadamy, mógł w prawidłowy sposób strawić, ale też, co równie ważne, a może ważniejsze, również w prawidłowy sposób przyswoić. Taka rola regulacji układu trawiennego jest bardzo ważna i jest to olbrzymia zaleta kurkumy. Dzięki spożywaniu kurkumy w różnych formach, ponieważ kurkumę możemy używać jako przyprawę, możemy z niej robić szoty, możemy z niej zrobić złote mleko. To wszystko powoduje, że łatwo ją używać. Do tego ten wpływ na układ pokarmowy jest bardzo, bardzo pozytywny. Do tego substancje zawarte w kurkumie w sposób pozytywny wpływają na działanie wątroby i trzustki. Dzięki spożywaniu kurkumy te substancje mogą się wchłaniać, mogą wspierać tą pracę wątroby oraz trzustki. Kurkuma pomaga również w walce z infekcjami, wzmacnia odporność, charakteryzuje się silnym działaniem przeciwzapalnym, antybakteryjnym, co oczywiście w bardzo korzystny sposób wpływa na naszą odporność, kiedy oczywiście nic nam nie jest. Pomaga naszemu układowi odpornościowemu prawidłowo funkcjonować, ale również kiedy już coś złapiemy, kiedy pojawią się jakieś problemy, na przykład jakaś infekcja, pomoże naszemu organizmowi szybciej sobie z nią poradzić. Kolejną rzeczą, jaką charakteryzuje się kurkuma, jest jej działanie pomagające nam w zrzucaniu zbędnych kilogramów. Oczywiście nie ma co przeceniać roli kurkumy i innych środków w odchudzaniu, ale trzeba pamiętać, że każdy taki nawet niewielki element wspierający proces odchudzania jest ważny, a kurkuma potrafi w bardzo fajny sposób to odchudzanie wspomóc. Nie przeceniajmy, ale też pamiętajmy, że taki kamyczek do kamyczka pozwala nam o wiele łatwiej tracić te zbędne kilogramy. Do tego kurkuma wzmacnia nasz układ krwionośny, pomaga naszemu sercu i całemu układowi krwionośnemu w prawidłowym działaniu, chroni go przed tymi zewnętrznymi zagrożeniami. Pozytywnie wpływa również na mózg. Poprawia pamięć, poprawia koncentrację. Dzięki kurkumie możemy lepiej i szybciej się uczyć. Lepiej zapamiętujemy, w łatwiejszy sposób przyswajamy nową wiedzę. Ale oczywiście należy pamiętać, że kurkuma, tutaj nie powiedziałem o tym na początku, że działanie kurkumy, jej wchłanianie, przyswajanie jest o wiele lepsze, gdy połączy się, się ją z piperyną.
I tu różnica jest naprawdę bardzo, bardzo duża, wynosząca nawet kilkadziesiąt, wynosząca nawet kilkanaście procent, jeśli chodzi o to wchłanianie. Oczywiście piperyna to coś, co znajduje się w pieprzu czarnym, dlatego kiedy chcemy korzystać z kurkumy, nie tylko ze względu na jej smak, ale chcemy wykorzystać jej właściwości dotyczące naszego organizmu, to warto łączyć ją z piperyną. Ale to nie wszystkie właściwości. Według niektórych kurkuma wpływa w sposób pozytywny na poziom cukru we krwi oraz, oraz może regulować poziom cholesterolu. Dzięki dużej ilości antyutleniaczy kurkuma spowalnia też procesy starzenia. Kurkuma może też się stać składnikiem na przykład kosmetyków czy też preparatów służących do pielęgnacji, na przykład preparatów służących do pielęgnacji skóry trądzikowej czy też cery tłustej. Więc jak widać, tych zastosowań, tego wpływu na nasz organizm jest sporo. Oczywiście nie wolno przesadzać z ilością, to nie jest coś, co w większej ilości będzie lepiej działać, dlatego siedem osiem gramów dziennie to taka wartość, której raczej nie powinniśmy przekraczać. Oczywiście są też przeciwwskazania. Kobiety w ciąży, osoby z problemami z drogami żółciowymi, niektóre leki też mogą się troszkę pogryźć z kurkumą. Więc jak zawsze pytamy specjalisty i robimy to na spokojnie, nie przesadzając z ilością. A kurkuma odwdzięczy nam się bardzo fajnymi właściwościami. Zwłaszcza że to zastosowanie kurkumy jest bardzo proste. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.